Wjeżdżamy do kanionu Kemaliye, ale mam złe wieści. Prawdopodobnie skończyły się nam ujęcia z drona, bo dron zahaczył o drzewko i bezwładnie poleciał na dół. Jest cały poobijany, połamane ma nogi. No, myślę, żeby wystartował, ale brakuje nam jednej bardzo ważnej części. Śmigła. Ależ tu jest sztos. Dla niektórych może to tylko most, ale dla nas to widok za bańkę. Bez kitu. A z racji tego, że dron jest połamany, będziemy szukać śmigiełek, no. Nie możemy tego tak zostawić. Może gdzieś ktoś z tych subarowych grup pomoże i zorganizują chłopaki kogoś, kto ma śmigiełka.
So our friend here, what's your name?
Kürşat.
Kürşat.
Skyway Havacılık.
Kürşat. Yes, he helped us with the propellers and now we can go back to Kemaliye two hours and start recording.
İyi yolculuklar.
Uh, <laughs> okay, see you again. <laughs> Zostaliśmy dzień dłużej w Kemaliye, a kanion nazywa się Karanlik, tak dla ścisłości. I powiem wam tak, tu stoi Subaru, Paulinka kieruje, <laughs> a ja stoję tutaj tak jakby na krawędzi i powiem szczerze, no boję się tu stać. <laughs> Ja mam taki lekki lęk wysokości lub niepewności, jakby to powiedzieć. I naprawdę tu jest, kurde, strasznie, ale zajebiście.
A miało być tak pięknie. Jesteśmy trzysta kilometrów za Kemalię w stronę domu. Mieliśmy coś nadać za jakieś dwieście i zakończyć podróż. Ale mamy flaka. Wybuliło oponę, nie wiadomo dlaczego. O. Nie jest to wina raczej opony. Gdzieś po prostu złapaliśmy kapcia i chwilę na tym kapciu, no ze stu czterdziestu wtedy musiałem jakoś delikatnie dohamować, więc puściłem po prostu gaz i chyba w tym czasie zajechało gumę do spodu. I jak to w życiu bywa, klasycznie. Jechaliśmy do Maroka, jechaliśmy bez zębów w moście, w Tunezji, ale do, objechaliśmy całe Maroko oczywiście.
Nie mieliśmy chyba problemu.
Jechaliśmy na prom do Marsylii czterdzieści na godzinę, bo bałem się, że się wszystko porozlatuje.
Przez dwadzieścia siedem godzin.
Przez dwadzieścia siedem godzin. E, w Tunezji wysypał nam się źle skręcony e, wał. E, a dziś na powrocie, w momencie, w którym już tak byliśmy pewni, że w niedzielę dojedziemy do domu, już tak się rozmarzyliśmy nawet, że może nawet w sobotę się nam uda dojechać do domu, no to po prostu złapaliśmy kapcia.
Że może nawet w sobotę się uda.
I ja mam cały zestaw naprawczy, wszystko to do Z w samochodzie, e, że mogę wszystkie dziury zakleić samemu, wszystko mogę zrobić, tylko nie mogę zrobić jednego. Jak się opona rozwarstwi i wybulwi, to wtedy tego nie mogę zrobić, więc yy, taki tylko tutaj mamy, taką tu mamy pamiątkę, która będzie leżeć obok zębów od Deliki. Gdzieś już ją tutaj schowałem, bo to jest bardzo mała pamiątka, więc gdzieś w kanionie albo gdzieś w jakimkolwiek offroadzie wbił nam się pręt metalowy w koło i po prostu na autostradzie przy prędkości jakieś sto czterdzieści na godzinę ten pręt po prostu gdzieś w, no przeleciał do środka już do tej opony, wpadł.
I rozdarł ją od środka.
Eee, no i ta prędkość, nagle złapaliśmy flaka. Eee, z tym sto czterdzieści na godzinę jakieś chwilę przejechałem jeszcze na tym flaku, no bo nie wiedziałem, co się dzieje, coś zaczęło huczeć.
A jak już zaczęło huczeć, no to zacząłem oczywiście spokojnie wytracać prędkość, a nie hamować, żeby nas nie zarzuciło. No i po prostu ściany opony się rozerwały, no i po prostu nie mamy opony zapasowej drugiej. I jedziemy sześćdziesiąt na godzinę do Istambułu, dziewięćset kilometrów przed nami. Dobrze?
osiemset trzynaście.
O, osiemset trzynaście. I tak, może, tak będziemy jechać przez osiemset trzynaście kilometrów, bo w Istambule jest jedna, jedyna dostępna w całej Turcji, przynajmniej w sieci dystrybutorskiej Yokohamy, opona Geolandar L T dwieście piętnaście siedemdziesiąt pięć R piętnaście. Jest ona tak mało popularna tutaj, ze względu na to, że większość ludzi tutaj jeździ na szesnastkach, a nie na piętnastkach, tak jak my. No i ogólnie jakby używają tej zwykłej Yokohamy, więc wiemy, że mamy w Istambulu, w Istambule jedną, jedyną oponę. Także przed nami długa noc, długa noc będziemy kierować, <laughs> więc przed nami wiel-, wielka, wielka podróż znowu. No jedna noc na każdym wyjeździe musi być na stacji benzynowej, to jest klasyk. Tylko zastał nas straszny deszcz i wiatr. I po prostu podjechaliśmy po dystrybutory i spierdalamy stąd po prostu. So we are back in Istanbul and our flight attendant, <laughs> our help service, service line, <laughs> assistant manager, everything in one <laughs> is with us today.
But assistant manager.
So anytime we had problems, it was hi Shukru, <laughs> help.
How can I help you? Help desk.
<laughs> Now we go to pick up the tire after sixteen hours of driving.
Yeah.
Flooded, uh, flooded night. You had also flooded night. And we see us in Turkey or in Poland again.
Hope so. Maybe maybe next next uh, at, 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 at the end of summer.
Oh, <laughs> at the end of summer, exactly. Cheers. Jesteśmy chyba w największym składzie opon w Turcji w tej chwili i tu podobno jest nasza opona, jedna jedyna, za którą już zapłaciliśmy. E, I dowiemy się, czy to ta opona dopiero jak nam ją wydadzą. W każdym razie jechaliśmy szesnaście godzin. Z czterogodzinnym postojem na spanie, ale szesnaście godzin kierowania, czyli dwadzieścia godzin. Wczoraj o, nie wiem, której dwunastej? O dwunastej nam pykła opona i <laughs> od dwunastej dotoczyliśmy się do Stambułu i czekamy, aż ktoś łaskawie z tego potężnego magazynu wyniesie tą jedną, jedyną oponę. Proszę bardzo. A tutaj przyczyna. Moi drodzy, wszystko załatwione. Zakładamy oponę i kończymy. Kończymy tutaj całe nagrywanie, bo powiedzmy, że <laughs> It's okay. Bo powiedzmy, że możemy jechać dalej. Jedziemy, jesteśmy w ogóle w Istambule. Z Istambułu mamy do Polski tysiąc osiemset kilometrów. Po prostu jedziemy, śpimy, jedziemy. Koniec zwiedzania, koniec wakacji. Jedziemy jeszcze do Mohameta po kurtkę Paulinki do centrum Istambułu, ale tutaj kończymy. A podsumowanie będzie po tym, już z Polski. Dzień dobry, dzień dobry. Już w Polsce, już w warsztacie. E, jak widać, w Polsce śnieg. Wszędzie dookoła. Podobno zaczęło sypać, jak przyjechaliśmy. Czyli będzie materiału dużo zimowego znowu. O, proszę bardzo. Pieski. No chodź. Chodź, chodź. Nie? Wilki lubią zimę. No, więc teraz co? Teraz trzeba auto ogarnąć. E, jest e, przejechane siedem tysięcy pięć kilometrów dokładnie. Jak zaczynaliśmy, porównałem licznik z dniem wyjazdu i z dniem dojazdu do Królowej, więc siedem tysięcy pięć kilometrów. E, dwa, dwie wymienione opony, e, wymienione łożysko po drodze. Mamy łączniki stabilizatora do wymiany, z tyłu chyba też. No jednak było trochę jazdy po terenie, zresztą tureckie drogi też są dość mocno dziurawe, więc gdzieś tam to się po prostu wysypało. To są generalnie drobiazgi, więc nic złego się w samochodzie nie stało. Wszystko poza tym jeździ super, e, więc dzisiaj trzeba tutaj posprzątać troszeczkę, wysuszyć namiot, rozłożyć, umyć, wysuszyć namiot, wyciągnąć wszystko ze skrzynek z sufitu, przepraszam, z dachu, e, wszystkie garnki, wszystko to umyć normalnie w domu, e, wysuszyć, obsuszyć. Po wycieczce wszystko sprawdzić. Olej mamy świeży, filtry mamy świeże, wymienione w Ankarze, więc tego robić nie muszę. Ale a, jeszcze czujnik A B S-u mamy rozwalony, no bo jak wymienialiśmy łożysko, to łożysko się rozwaliło z czujnikiem A B S-u, a czujnika A B S-u nie mogliśmy dostać na miejscu. Więc parę, parę pierdółek, dzień roboty, na drugi dzień na pranie wnętrza, bo jest też po prostu brudno i Forester będzie gotowy do drogi. A ja idę teraz, jak on się tutaj rozmraża, idę ściągać już materiał na kompa i dzielić to wszystko na odcinki. Pozdro, pozdro. Do następnego.